Ha?
A dupa, żeby ci nie zamarzło.
Ja pierdolę.
O kurwa.
Się rozpadł.
A ja nie wiem, czy ci się kurwa tam do bagaja zapakujesz, czy tam jest kurwa hydraulika, no ale możesz spróbować.
Jest, a tu na tylne?
No tak może być kurwa ciężko.
Dobra, wezmę cię na te. Na warę.
Dobra, weź mnie, weź mnie. I tam do tyłu mnie wrzuć.
Dobra.
Tak na leżąco, na leżąco leżę. Na leżąco będę leżał.
A połóż się tam na luzie, na luzie. O kurwa drifting, LG drifting.
O. Ale to bokiem teraz chodzi.
No, on zazwyczaj ogólnie tak chodził. O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, o dobra.
No właśnie to jest ten problem. Od śnieżarki nie jeżdżą, nikt soli nie sypie na drogi.
Czekaj, mi zawsze go mówię.
No właśnie o to chodzi, sole by mogli posypać kurwa trochę.
No właśnie.
Posolić trochę tu, nie?
A zdaj na pomysł na przykład ty, przyjdzie większa pizgowa, zacznie się topić, to taki kołoleć będzie.
O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, ała, kurwa mać!
O, właśnie. O to chodzi.
Ja pierdolę, kurwa, ja pierdolę. Już ledwie co jedzie, no. Jaki kurwa gruz, aż wstyd pojechać. Dzięki, Werpet.
A to się wyklepie.
Pip, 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 pip.
Ale masz ohydne trampki.
Zdezerowany kurwa jak dupa.
Gdzie no? Zajebiste ma trampy.
Kto? Chcesz się da różowy włosa? No buty jak buty, kurwa. Buty jak buty.
Trampeczki zajebiste. Cichobiegi palestyńskie.
Kurwa, jakie wy zajebiste plakaty macie, kurwa.
Pokażę. Człowieniu.
Niezłe to wentorno.
Fajne no.
Tu też taki kurwa plakat.
No, zimno jest.
A D-klasę ładne?
Klasę, no też kurwa fajna linia, fajna linia.
Tu. Które najlepsze?
Myślę, że tamto z Benefaktora, to jest moja ulubiona marka.
Ty, a powiedz mi o tym sprzęcie tutaj. O.
No to jest futak to jest.
Ale tak było robione, tak o.
Czemu byś nie chciał tu robić? Powiedz mi.
Ja stary będę konkurencję tworzył, wiesz.
Normalnie było te pranie białe do
A będę mógł z tobą?
No, zobaczymy, zobaczymy, na pewno się jakiś pracownik przyda.
czarnego wkładane.
Dobra.
Owa gotowa.
Wsio, хорошо? Dzięki bardzo ziomek.
Ty, a rachunek zostawić?
Dobra, trzymajcie się.
Co?
Cześć, na razie, na razie.
Miłego.
Co ci dał?
Jakiś rachunek chcą.
Ta jedna to policjantka robiła mi zawsze za darmo prawie. A teraz kurwa nagle jakaś taka, wiesz, grzeczna, rachunki tutaj, tego typu.
Wyjeb łokieć i jedziemy.
A czekaj kurwa, czekaj, miałem coś zrobić. Tylko poczekaj, nie wiem, czy mi to załatwi.
O.
Ty słuchaj, a jeszcze jedną sprawę bym chyba miał. Bo piździ mi kurwa po uszach jak jeżdżę. Dach by dało radę zarzucić na to?
Ale to przedwczoraj było już.
Zobaczymy.
No, bo kiedyś miał dach, ale zawsze się pierdoli wszystko to z tym dachem.
Była. Ten screeny będę robił.
Wiesz, o co chodzi, co?
Ja umieram z zażenowania.
Znajdę ten dach.
Dobra, ja widzowie spieprzam chyba z tego streama, bo tu nikt tego i tak nie ogląda. Nie wiem dlaczego 5CITY Trochę cringe, no.
To jemu się odkleiło.
Ty, co ty przebijasz?
Jestem gorszy niż słaby.
Siema Bambus, dzięki za followa. Ty czekaj kurwa, kto to jest ten ziomek? On streamuje gdzieś, kurwa, chcę zobaczyć.
Amanda, gdzie znajdziemy dach?
W dachach.
Polski. Dzień dobry, panowie.
Trzymaj się, trzymaj się.
Dobry, można naprawkę?
Dzięki, że wpadłeś.
Dzień dobry.
Nie wiem, chyba się nie da co.
Co, jak on się kurwa nazywa? Ten ziomeczek.
Czym chcesz?
Próbuję go znaleźć, ale chyba nie jest to takie proste.
Nie?
No Jezu, jesteś śmieszni kadeci.
Czemu śmieszny?
A pani jest ładna.
W czym jesteśmy śmieszni?
Obraza chyba. Miała być chyba obraza.
Nie ma czegoś takiego jak obraza.
Ja bym powiedział cwaniakowanie.
Ale to tak osobiście chodzi o to. Nie w taryfikatorze.
Ja nie umiem pisać PW.
Osobiście obrazione.
<laughs>
To jest moja specjalność obrażanie ludzi.
Ach, masz tak. Pani mnie tak obrazi.
Czekaj, wpiszę 5 City.
Raz.
Nie, bo mogłabym źle
To mi gdzieś wyskoczy.
Nie, No dobra, to ja nie chcę jednak, żartowałem.
skończyć.
Kanały.
Numer odznaki poproszę.
A gryzie?
Co?
A, dzięki.
Proszę.
Numer odznaki poproszę.
A, żartowałem!
Bez tego palucha, bo wsadzę nóż na oczach policjantów.
Dobra, fajno, fajno, dzięki. Dzięki, dzięki.
Jak on nie da rady.
Dobra, żartowałem. Dobra, żartowałem.
Nie.
Czekaj, może to jest Pogromca 13.
Jebie grozą.
Ej, serio.
Przez ten sweter.
Jimmy, grozą tam jebie.
Co? Jaką grozą?
No podejdź tam do nich, grozą tam jebie. Oho.
Co znaczy groza?
Że są groźne. Czujesz, jak jebie?
Ja cię na mandacie zakopię.
Nie
Od tej w czerwonym.
W sensie jest tak, pani to chyba miała jakieś ciemne włosy, co?
Co?
Ona chyba, pani chyba kiedyś miała, co?
Nie, ja tu pracuję od wczoraj.
Nie.
Serio?
Tak.
No, zawsze jest groźna, ale pracuje od wczoraj.
A, to jest taka pracownica z bardzo podobnym głosem. Do pani, ja nie mam akurat pamiętliwości do twarzy.
To może kuzynka jakaś moja.
O, Diamond! Diamond, kurwa, Casino! Skąd cię, kuźwa, kojarzyć, gościu, ty?
Co jest?
Aha, to ja mam serio jechać na ten?
A nic, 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 pamiętam, że jesteśmy wszyscy kwita, wszystko kwita i tak dalej, nie?
Gdzie ty chcesz jechać? Nigdzie nie jedziesz.
Na policję ten.
Dokładnie, dokładnie.
Mam
Wszyscy jesteśmy
Da, jedź.
coś dla was. Mam coś dla was. Kto pierwszy, ten lepszy.
O, jest chyba w kolorze.
Uwaga.
O, właśnie tak jak ten, tylko w kolorze.
3, 2, 1.
Tylko kurwa, ty gówno jebane brązowe.
Kurwa, major! Jak ci zaraz pierdolnę.
Nie ma tak łatwo znaleźć, kurwa, ten.
Wygimnastykowana z schylaniu się.
Ja pierdolę.
O.
Chodź tam.
O, ale żyleta.
Ja tego nie potrzebuję.
Ile to by kosztowało?
600.
Ile chcesz?
Nie wiem.
Ty, mordo, masz 600 pożyczyć?
Przy sobie mam 300 tylko.
A na koncie masz?
Ile chcesz?
No.
600.
No mam przy sobie.
Znaczy nie mówiłem do ciebie, ale jak masz, to wiesz,
No mogę ci tak.
Otwierać to ja mogę Pokemony.
skorzystam, nie?
O, bojówkarskie auto.
Na ciebie, wiesz, fakturę wystawić czy coś. Bo...
Co bojówkarskie?
Fajnie, ładnie wyglądasz.
Co bojówkarskie?
Zajebiste.
Kurwa, jak nic, nie?
Jak to? Nieprawda.
<laughs> Kiedyś łapałem. Siema, Hasle.
A co ty, a tylko 600 jest ten, czy ile?
Na pewno trzeba i
Na 600.
No to daj na mnie.
Nie ma.
Dobra.
O, super.
Ale my sobie dzisiaj tu zaoszczędzili.
Dziękuję ci pięknie.
600 tysięcy, cyk.
Słuchaj, jak mogę ci podziękować, to może następnym razem ci po prostu przywiozę jakieś kwiatki. Dzięki. Cześć.
Spoko.
A
Dawaj za robociznę.
jak się nazywasz?
Hmm?
Robociznę dawaj.
Robocicy dawaj. Ja zakładałem ten dach.
A jak się nazywacie? Jak się nazywacie?
Ja Angela.
Angela, a ty?
Oskar, Under na mnie mówią.
Fajnie, fajnie, Oskar i Angela. Dziękuję pięknie, miłego wam życzę. Dzięki bardzo, nie będzie mi
Miłego,
Spoko.
piździało, kurwa, w głowę, jak będę jechać.
Angelka, trzymaj się.
Spoko, siema.
Nie. Teraz ogrzewanie można chociaż włączyć.
A jak?
A był ogrzewidło.
Chodź.
Czy to Stankin Pumpkin?
Już mnie porywasz.
Grzechu, orzechu, siema.
Trzymaj się, Oskar, PDW.
Dzięki za followka.
PDW.
Jimmy, teraz mamy furmanę, człowiek.
Nie chcieli cię. Dlaczego? Kiedyś tam, kurwa, stary za mało lata, ja miałem z 14 lat.
Teraz to już wyjebane.
Jak te Pokemony łapałem.
Dawaj, jedziemy do restauracji.
Trzeba się nażreć.
Restauracji, kurwa, jakie restauracji?
Trzeba się nażreć.
No dobra, ty, słuchaj, ja mam kurwa pomysł dobry.
Dawaj.
Ja ci zarzucę kurwa temat w kredo.
A, ale ja mam hajsu.
Ty go przelatasz i mi kurwa dasz połowę hajsu, który zarobisz.
A co z tamtym hajsem zrobić?
Co?
Z tą drugą połową.
No kurwa, no zarobek, no to co, nie wiesz co z pieniędzmi robić?
Ta?
Będzie dla ciebie, a ty jeździsz na taksówce, tak?
No ta.
No to kurwa możemy zrobić tak. Słuchaj, umówmy się tak. Ja ci dam ten temat w kredens, nie? 20 sztuk kurwa pierdolonej metamfetaminy. Nauczę cię kurwa jak to opierdalać na mieście. Ty w zamian za to opierdolisz kurwa ten towar i opierdolony kurwa hajs przepijesz mi kurwa na taksówce.
Jak pokażesz jak, to pewnie, że tak.
No co kurwa, no to masz człowiek w banku, mordo. Od dzisiaj będziesz moim żołnierzem, jasne?
Dobra.
I będę mówić na ciebie... Jak mogę na ciebie mówić?
No jak chcesz.
No nie wiem, tak żeby ci było też okej.
Nie wiem, kurde.
Strzelają.
Musimy coś wymyślić.
Kurwa. Dobra, słuchaj, jesteś A, okej? Jesteś A.
Dobra.
Od dziś twoja ksywa kryptonim operacyjny to jest A.
No dobra. Widziałem to właśnie, no. Jest. Jest.
Witam, witam, kurwa, dawać mi tu hamburgery.
Dzień dobry. <clears throat> Przyjechaliśmy jeść.
Halo, hola, hola, kurwa, hola, hola, kurwa, kto tu kurwa gdzie jest? Dobra, mordo, robisz tak. Rozpędzasz się, wpierdalasz się tam, kurwa, i podajesz mi burgery. Dasz radę, dasz radę.
O!
A kurwa mać, weź się odwróć tam, z tamtej strony. Tam, stamtąd zbiegnij od wejścia. Nie mam wytrychu, ani jednego. Dajesz, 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 dajesz! Kurwa, no i brawo.
O!
Idziesz, idziesz tam, idziesz, idziesz.
Oj!
Kurwa. Ty masz wytrych?
Puść mnie, puść mnie! Aj, nie mam, nie mam.
Kurwa mać. Pierdolony napad na burgera się nie udał.
Aj.
Jeszcze raz spróbuj, jeszcze raz spróbuj rozpędzić.
Dobra, dobra.
Hop. Kurwa.
Oj!
Ja pierdolę, gościu, zobacz kurwa jak to się robi. Uwaga. O, udało się. Udało ci się, kurwa, udało ci się. Dawaj burgery, dawaj burgery.
Jest przypał.
Dawaj mi burgery, dawaj mi burgery, kurwa, raz, dwa, raz, dwa, dawaj burgery mi.
Przypał.
Chodź tu, chodź tu, nie da się wejść. Uciekać. Au!
Dawaj burgery, dawaj burgery mi, kurwa, burgerów mi dawaj dużo. Raz, dwa, raz, dwa.
Ja mam, nie. Chodź tu. Nie da się tego wejść. Dawaj wytrych.
No chuj, dawaj burgery, dawaj, dawaj, podawaj mi z salady.
Dawaj wytrych.
Nie mam, kurwa, wytryku, nie mam wytryku.
Musisz mieć.
Nie mam, kurwa, naprawdę nie mam. Zajebali mi, kurwa, ostatni.
Pomóż mi teraz.
Dawaj szybko, kurwa, burgery stąd.
Oła!
Ja pierdolę, kurwa, że się kurwa nasmarował tą kasę.
Uciekamy, musimy wytrych. Musimy wziąć wytrych.
Ja nie mam wytryku, kurwa, w ogóle.
Musimy kupić.
No ja nie mam, kurwa, nawet pitasu na wytryk.
Dawaj temat spędź.
Dobra, słuchaj, kurwa, dobra. Chcesz zajebać się, kurwa, pasa?
Pokaż jak właśnie.
Pokażę ci, jak się, kurwa, wali pasa?
Pokazuj.
Zobacz, kurwa. Bierz, kurwa, walisz sobie, kurwa, towar i wciągasz nosem, stary. Bierz VA.
Łe.
O, kurwa. Ja pierdolę, no i człowieku, no i kurwa, to jest właśnie, kurwa, to jest właśnie to, rozumiesz, kurwa? Odjebać cię, odjebać cię, kurwa!
Nie!
Odjebać cię, kurwa!
Nie!
Dobra, dobra, uspokój się, uspokój się, spokojnie, kurwa. Tak by ci kurwa odkleja czasem, czekaj, czekaj. Masz, kurwa, sztukę, zapodaj se, kurwa, to w kinol i kurwa, wiesz, i se to stestuj, i se przyjaram, kurwa.
<laughs> Dobra.
Kurwa, jeździ ta psiarnia, jeździ, kurwa.
A my tu ładujemy, tak?
To, walisz, kurwa, w nochal, walisz w kinol, kurwa. Czy, kurwa, zobaczcie, jak ci wyjebę z kapci. Wal, wal, to kurwa, weź se, kurwa, zapierdol, to jeszcze, kurwa, lajnasy popraw.
Nie mam już. O.
No.
O.
Dobra, daj, o, ty, mordo, chodź, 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 pokażę ci coś.
Napad!
Nie, żaden kurwa napad, żaden kurwa napad, czekaj, chodź, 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 przyjdziemy się. Już ci, kurwa, pokażę dobre miejsce. Dobre miejsce dla takich jak ty, kurwa, wiesz. Ty, kurwa, co ty tak, kurwa, takie dźwięki wydajesz podejrzane?
Kurwa, idziemy, napad.
Jaki napad, jaki napad, kurwa, mordo, uspokój się, uspokój się.
To wszystko. O.
Uspokój się, uspokój się, już uspokój się.
Nie trzymam.
Dzięki za followa, Jakubku! Czekaj, chodź, chodź, wejdziemy tu na górę, kurwa, stary, tu jest winda, o.
Wow, co to jest?
Dawaj, dawaj. Słuchaj, kurwa, słuchaj, słuchaj, słuchaj. Musisz mi, kurwa, pokazać, że masz jaja. Stań tu, kurwa, na tej, kurwa, jebanej barierce. Stań, kurwa, na tej słupku, kurwa, i pokaż, że się nie boisz, kurwa. Nie boisz się, kurwa, odlać z wysokości. Jasne? A ja zrobię, kurwa, zdjęcie.
Dobra, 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 czekaj, czekaj. A kurwa, ała.
A, ha, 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 ha.
Czyli co ty kurwa spodnie ściąga? Ej, gościu, gościu, uspokój się, uspokój się, kurwa, uspokój się, uspokój się.
No dobra.
Dobra, słuchaj, teraz masz jeszcze jedno zadanie. Masz spadochron? Masz spadochron, kurwa, masz...
Nie mam, nie mam.
Jak kurwa nie masz, masz spadochron na plecach, kurwa, plecak masz spadochron.
Nie mam.
Lecisz, kurwa, dawaj, skaczesz stąd.
Nie ma szans.
Skoczysz stąd?
Nie.
Ha? Boisz się?
No.
Dobra, dobra, kurwa, tak się sprawdzałem, czy kurwa jesteś debilem, czy nie. Chodź, chodź, pakujemy się, kurwa, tam. Idziemy, kurwa. Słuchaj, tu, kurwa, się spotykamy, jasne? Jak kurwa będziesz miał towiec, chodź, chodź, kurwa, chodź, jeszcze coś ci kurwa pokażę tylko. Chodź, kurwa, trzymaj. Masz, kurwa, 20 tematu. Masz, kurwa, 20 tematu, mordo, i musisz to, kurwa, pogonić. Musisz to pogonić jeszcze, kurwa, dziś mi, kurwa.
A później na taksi, ta?
Tak, kurwa, i później na taksi i tyle. A zgarnij to. No, 7 kapci musisz mi przeprać.
Mogę wszystko.
Nie no, to wiesz, 7 kapci, bo druga połowa jest dla ciebie, nie? Jak chcesz drugą połowę też przepiesz.
Aha, no dobra. No dobra.
No, weź se, kurwa, to stary ogarniesz.
Tak być.
7 kapci, kurwa, masz dla siebie, 7 kapci masz dla mnie, jesteśmy, kurwa, gites, tak?
No to.
No. Siema, brałcie, w aucie będę. No i jak, słuchaj, jak zrobisz robotę, dajesz mi cynk, kurwa, na komórkę, nie?
Ty, a słuchaj mnie.
No.
A czym to jeździć? Czy tak chcę biegać? A biegać to nie.
Tak to. Nie, słuchaj, słuchaj, sprawa jest taka. Ludzie, kurwa, patrzą, wiesz. Jest temat taki, że ludzie, kurwa, już rozkminili jedną, kurwa, prostą sytuację. Że, kurwa, jak podjeżdżasz samochodem, to często jesteś, kurwa, tajniakiem. Więc opcja jest taka, że musisz kilka, kurwa, minut, wiesz, se pochodzić na spokoju.
Mhm.
Musisz się, kurwa, pochodzić chwilę, wyłapać, kurwa, jakiegoś gogusia, wiesz, przyczaić się, podbijasz do niego i przewijasz bajerę, wiesz, kurwa. Stary, no jak ci mam to wytłumaczyć, kurwa.
Zostawiłem to.
Co zostawiłeś?
Zostawiłem to na górze tam.
Towar?
O!
A weź se przeruszaj, weź se przeruszaj w kieszeni.
O, dobra.
No, no właśnie, właśnie. No uważaj, uważaj z tym. Kurwa, no widzisz, za bardzo ludzi nie ma, kurwa, teraz w tej porze, nie?
Co?
Mówię, za bardzo ludzi, kurwa, teraz nie ma, ale...
Mhm. O, zimno, zimno.
O, widzisz, tam ktoś idzie, no chodź, przejdziemy się, na spokojnie, spokojnie. Zaraz, kurwa, zobaczysz, zaraz, kurwa, ogarniesz, będzie wszystko gites. Wiesz, jak do nich gadać?
No, nie wiem, nie no, normalnie.
Mówisz tak, no siema, wiesz, kurwa, co tam słychać, że kurwa leci, wiesz. Kurwa, mam zajebisty towiec, wiesz, piaro, może, kurwa, chcesz testować, ha? No i ona wtedy, wiesz, się decyduje, kurwa.
Zobacz, zobacz.
No siema. Co może została? Towarku trochę. Nie, nie bój się, dobry towar, naprawdę.
No coś w tym stylu, tylko wiesz, jak kurwa, jak będzie od ciebie spierdalać za każdym razem, to będziesz miał kurwa przejebane.
No uciekł.
Jak to w sankach? Jak to z ścieżkami?
Idziemy tą drugą, tą drugą.
No dawaj, dawaj, stestuj, no. A jak śnieżki zbierać? Jakiś prezent mam tylko jeden. Dostałem skądś tam.
Fajne te fotografie, naprawdę masz ładne te fotografie. Wiesz, o co chodzi. Kurde, pomoże, serio. Naprawdę, dobre masz te fotografie, ja ci gwarantuję.
Kurwa mać, kurwa.
Będą lepsze, naprawdę.
Nie znamy się, nie, w ogóle się nie znamy.
Naprawdę są dobre te fotografie.
Przy Dodge'u, tak? Dojo. Dojo, dojo, kurwa, dojo. Tak jak hasło mówi. Kupę, kupę, kupę. Zaraz sobie, kurwa, ogarniemy śnieżki. Bo one chyba są mocne. Dwie śnieżki rozpierdalają typa. Siema profeska, dzięki za followka. Kurwa mać, jaki amator. Kurwa, pod komisariatem jebanym sprzedaje. Centralnie kamerze, kurwa mać. Jak Chmielarz jechał już? Co jechał? Kurwa stary, kurwa, no musisz uważać, musisz uważać, kurwa, ty pod komisariatem, kurwa, opierdalałeś towar, mordo! Jakby cię przejebali, to się kurwa przejebane.
A, ty z komisariat, ja nie widziałem, poka.
No, no, dobra, nieważne, nieważne, stary, dobrze, opierdoliłeś już coś?
No kurde, nie chciała.
Dobra, spokojnie, spokojnie, znajdzie się taka kurwa, która będzie chciała, wiesz.
Teraz idę tam na diabelski młyn, żeby się lepiej bawili.
Ta, weź tam kurwa, zobacz tam dalej, bo musisz patrzeć, bo tu kamera akurat, wiesz, kamera tu jest. Centralnie nakierowana na ciebie, no, ale widzisz, ta, tam możesz do tamtej kurwa grubaski podejść, może nikt nie szczai, kurwa.
Kurde, to nie widziałem jej. Dobrze, żeś zawołał, dobrze, żeś zawołał. Dobra, idę do niej, czekaj.
No, na spokoju. 18 osób. Gdzie Chmielarz jechał? O chuj chodzi ci? Będę brał cię. Gdzie? W aucie. Nie? Cię? Aha. Aha. <laughs> Jaki debil. 18 osób na streamie, wow! 4 followów mi brakuje. O, marchewa. Yeah. Dzięki, marchewko. Zajebisty marchewczanie 69, kurwa, kozaku. Jeszcze 3 followów brakuje. Jeszcze jednego followa brakuje mi tylko do 600. Essa.
Co tam, co tam?
Weź mnie na molo. Będzie łatwiej.
Na molo? No dobra, w sumie dobry pomysł. Ty, ale wiesz co, kurwa, będziesz musiał czekać wtedy, stać w miejscu.
Co tam? Czemu?
No bo tak, kurwa, to działa. Ludzie, kurwa, rozkminiają, że jak, kurwa, przyjeżdżasz do nich, wiesz, przyjeżdżasz do nich, kurwa, furą i wychodzisz, to nie chcą, kurwa, od ciebie brać, bo myślą, że jesteś, kurwa, sprzedawcą. Mordo, powiem ci lepiej, kurwa, weź się przejść.
Ta, ale mi chodzi, żebyś mnie przewiózł tam. Będę chodził se.
No wiem, wiem, ale będziesz musiał czekać z początku około 3 minut. Jasne, wiesz, o co chodzi.
No dobra.
No spokojnie, no spokojnie.
Co klienta, ta? 3 minuty.
Ta. Nie, nie, nie. Nie będziesz miał w ogóle, wiesz, ludzie nie będą w ogóle chcieli nad sobą rozmawiać z początku. Dzięki, Rado.
Aha.
W takim sensie, wiesz, o co mi chodzi? Ej, w ogóle kurwa, jak jest ten śnieg, to mi się w ogóle ta gra już prawie nie tnie, zobaczcie. W ogóle niezauważalne są już te przeciny praktycznie. Odkąd jest ten jebany śnieg? Ty kurwa, ale tu ludzi jest, ty, no ale uważaj, powiem ci tyle, o kurwa. Ty słyszysz?
Ta. Najbardziej.
Uważaj, kurwa, tylko jak coś, uważaj, bo naprawdę może być, kurwa, grubo, wiesz, psiarnia ci tu wparuje, to będziesz miał przejebane.
A co później uciekać przed psiarnią, czy sobie chodzić, gadać z nimi?
Słuchaj, oni ci nawet hajs, kurwa, który byś miał, będą mogli przyjebać.
Rada.
Jak zobaczysz, że psiarnia jedzie, to spierdalaj, gdzie pieprz rośnie od razu.
Dobra.
Jesteśmy w kontakcie, dobra, jadę coś załatwić.
Dobra, yo.